Zobaczymy takie konkretne pytanie, tak? E, czy mężczyzna będzie z Tobą? E, rozłożę, nie będę sprawdzać e, Twoją energię, nie. E, zrobimy na trzy karty. Dlaczego na trzy karty? Tłumaczę e, i wybrać tylko jedną, tylko jedną kartę. E, dlaczego? Dlatego, że mm, tu jest konkretne pytanie. To nie będzie rozkład, nie wiadomo o czym on myśli, czy dlaczego tak jest. No dlaczego można powiedzieć, jeśli na przykład będzie nie, dlaczego zapytamy, tak? Ale wybierz tylko jedną kartę. Pomyśl o mężczyźnie, pomyśl, jaką tę kartę chcesz, energetycznie poczuj może gdzieś ciepło tej karty, tak? Bo czasami tak jest, energia, ona jest ciepła. Temu ty poczujesz tak jakby ciepło o, o tej karty, że od, chce się tobie ją, tak? I możesz powiedzieć imię swojego mężczyzny i zobaczymy, Czy będziecie, tak? Czy mężczyzna będzie z Tobą? I zobaczymy. Pierwsza karta. Tak. E, ciekawe to, że on cię pokazuje bardzo piękną kobietą, e, która przyciąga, która jest pewna w sobie, ale dobrze, zobaczymy. Czy mężczyzna będzie z Tobą? Powiem tak, na pewno mężczyzna, na pewno mężczyzna teraz nie wie, co jemu robić w twój kierunek. Na pewno to, że między wami może być koniec, bo widzę, że pokazano na dole karta, że ma wybór, tak? Mężczyzna w danym momencie nie wie, jak sobie roztłumaczy, że on jednak bardzo mocno ma do ciebie przyciąganie, uzależnienie. Tutaj nie o przyciąganiu, a to więcej o uzależnieniu. I to, że ty dla niego jesteś taką kobietą, na którą patrzy, na którą on może sam w internecie patrzeć na ciebie, albo gdzieś e, ty możesz być kobietą, e, która jest widoczna, tak, ale e, tu mężczyzna widzi cię bardzo intuitywną kobietą. On widzi to, że ty Jesteś taką kobietą, do której chce się ciągnąć. Ty jesteś taka tajemnicza. On nie do końca może cię zrozumieć. E, powiem tak, nie widzę tutaj konkretnie związku z tym mężczyzną, ale to, że e, on na pewno powoli będzie szukać do ciebie podejścia, tak jakby na nowo, tak? To na pewno. I on nie chce spieszyć się. Dlaczego on mówi, że, że na tyle był położony gdzieś tam początek i ono tylko zaczyna tu do, tak jakby dojrzewać i on nie będzie spieszyć się. On może e, takimi małymi krokami pokazywać to, że jemu zależy na tobie. Ale to nie będzie takie, że ja będę z tobą i już. Dlatego ja mówię, że on jeszcze sam w takim zamieszaniu, on rozumie, że on tak ma tam e, taka siła mocna o uzależnienie, że on może mówi, myśleć o tym, że tutaj jakaś taka magia, on może e, tak myśleć, bo e, bardzo mocno ma o ciebie uzależnienie. On sam nie wierzy w to, że to realne, że on na tyle jest od ciebie uzależniony. On może mówić to, że ty masz dobrą intuicję, albo wcale, że ty jesteś jakaś taka wróżka jak ja. <laughs> Jak on już jakaś wróżka coś porobiła mi. Naprawdę. Bardzo mocne ma do ciebie uzależnienie i ty to czujesz, to nie da się ukryć po prostu. I, ale on będzie powoli, powoli, em, tak jakby krokami małymi do ciebie szukać podejścia, albo no już on to robi, tylko po prostu może ty nie zwracasz, że to takimi małymi krokami ty chcesz szybciej, a on, a on to powoli robi. Dobra, kto wybrał kartę drugą? Tutaj ból, smutek. Ty będziesz z tą kobietą. Mężczyzna bardzo mądry tutaj i on y, lubi być sam. E, tutaj idzie, a ty jesteś chłodna i ty nie chcesz z nim być. E, w planie czego nie chcesz być? Dlatego, że ty już zmęczona tym, e, to koniec między wami, tak? Ty jesteś zmęczona tym, że nie wiadomo, czy to znowu będzie coś dobrze. Tutaj jest ból, smutek, dusza boli. I tu między wami każdy jest sam po sobie po prostu, tak? Z jednej strony rozumiesz, że idzie się w nowe życie jakieś, tak? Nowy początek, ale tutaj po prostu, żeby coś nowe zaczęło się, trzeba zrujnować to, co było, tak? No i ty smutna, ty rozumiesz, że trzeba działać, trzeba coś robić, tak? I mężczyzna też tak liczy. No tu, mm, tu nie widzę, że mężczyzna w danym momencie sam po sobie, smutek, wszystko ból między wami. Nie widzę w danym momencie. Tak jakby jest koniec.
I każdy tak jakby idzie swoim, swoją drogą. Dobrze, druga. O, tutaj mężczyzna też głowa boli, cały czas coś myśli. Czy będziesz z tą kobietą? Czy będziesz z tą kobietą? A tu mężczyzna nie wie, co robić. Tu mężczyzna ma ból, smutek. Rozumie, że żeby być z tobą, on musi coś zmienić. On musi robić jakieś kroki, tak. A tu mężczyzna odeszł. Tu mężczyzna odeszł. Sam. Dlaczego ty odeszedł? Dlaczego? Hmm. Tu e, powiem tak. E, on czemuś myśli, że on z tobą nie poradzi. E, wygląda taka sytuacja, że ty jesteś na tyle niezależną i silną kobietą, że ty jesteś, można <laughs> powiedzieć, uzależniona sama od siebie, że ty w danym momencie idziesz do tego, żeby być kobietą, która daje sama sobie radę. I on po prostu rozumie, że w danym momencie ty jesteś sama po sobie, ty zaczynasz nowe życie, ty jesteś mądra, ty chcesz pobyć sama. I jakoś on zobaczył w tobie to, że ty nie ciągniesz się do niego. I może dlatego, że on w danym momencie, kiedy potrzebno było zrobić wybór w twój kierunek, on tego nie zrobił. I, a ty teraz zrezygnowałaś, można powiedzieć, on odeszł w danym momencie, ta wcześniej, on odeszł, tak? A teraz on patrzy na ciebie, ty jesteś dla niego bardzo piękną kobietą i yy, on teraz nie rozumie, jak zrobić tak, żeby ty byłeś jego. On już teraz rozumie, że ty yy, zaczynasz nowe życie, że ty chcesz być sama i on rozumie, że on nie może um, wpłynąć na tą sytuację, którą ma. I dlatego on może nic nie robić w twoim kierunku, tak? Prosto przegapił moment. Był szans, a on jego przegapił. A teraz on rozumie, że ty jesteś za daleko od niego. I teraz ty już wybierasz, czy będziesz ty z nim, czy nie. I on to rozumie. I on smutny, on rozumie, że, że ty Możesz zamknąć dostęp, można tak, on może nic od ciebie nie wiedzieć, nie tak dokładnie tym, jak, ja nie widzę tutaj tak konkretnie, że tutaj wy nie macie kontaktu, tak jakby kontakt jest, ale ty teraz już myślisz tak, ty nie wybrałeś mnie wcześniej, no a teraz ja pomyślę, czy ja chcę z tobą być. Ty teraz masz już do wyboru albo być, zostać przy swoim życiu, albo być z nim, nie? I on to rozumie. I, a ty wybierasz siebie tu. Ty nie chcesz e, biegać za mężczyzną. Ty teraz e, niezależna, ty teraz wiesz, czego ty chcesz, ty doceniasz siebie, ty pokochałaś siebie, można tak powiedzieć, tak? I ty, e, tobie tak komfortnie, powiem. Ty sama uzależniła się, można powiedzieć, sama od siebie. To takie ciekawe podejście, ale to dobre. Ja liczę, że to dobre podejście kobiety, która um, tak jakby mężczyzna odeszedł. Sam zrobił wybór, tak? No a teraz e, ty będziesz decydować, czy chcesz z nim, czy nie. Tutaj powiem tak, jak coś, to zależy od ciebie. Czy ty chcesz z nim być, czy nie.